Chodź, no wskakuj. Czekaj, tylko poczekaj, poczekaj. Dobra, słuchajcie, dasz Patryk y, mikrofon dla kolegi z Skolima. Dobra, ja zacznę, potem ty lecisz i wszyscy pomagacie koledze. Dobra, jak masz, ma, jak masz imię?
Marek,
Marek, słuchajcie. Marek, znasz tekst, prawda?
E, tak.
Pomożecie Markowi? Uwaga. Hej, dla mnie za...
Czyż teraz dla mnie wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Hej, hej,
ładnie, buja się tak ładnie, wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Jeszcze raz!
Hej, dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie. Hej, ładnie, buja się tak ładnie, wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Zróbcie hałas dla Marka!
Dziękuję! Chciałem pozdrowić Karolinę, moją koleżankę. Dzięki wielkie, Skolim. Dzięki wielkie.
Jak fajnie, podoba mi się.